Najczęstszym pytaniem, jakie mi zadajecie, jest, jak najskuteczniej nauczyć się języka obcego samodzielnie? Czy należy kupować jakieś drogie materiały edukacyjne? Czy trzeba wyjeżdżać za granicę? Czy należy zapisywać się na jakieś kursy językowe? Otóż odpowiedź brzmi nie. Tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz w internecie i w sklepie papierniczym. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Tobą moimi sposobami. Ja jestem Magda Ali i witam Cię na kanale, w którym pokazujemy, że nauka języka może być skuteczna i jednocześnie przyjemna.
Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski 2.0.
Pierwszym pytaniem, jakie należy sobie zadać, jak rozpoczynamy jakąkolwiek naukę języka obcego, jest: po co ja to robię? Jakie są moje cele językowe? Jakie korzyści wypłyną z tego, że poświęcę swój czas i swoją energię? W jakich sytuacjach chcę posługiwać się tym językiem? To jest bardzo ważne, dlatego że pozwoli nam wyodrębnić obszary tematyczne czy skonkretyzować, jaki język dokładnie najszybciej doprowadzi nas do celu i do takiego użytkowego języka, którym możemy faktycznie się posługiwać. Na przykład, czy jest to język biznesowy, czy jest to język formalny, czy nieformalny, czy chodzi tutaj bardziej o nawiązywanie relacji, rozmawianie o sprawach kulturowych czy tradycyjnych. Ważne jest to, dlatego że na podstawie tych obszarów tematycznych dobierzemy materiał, który pozwoli Ci jak najgłębiej zanurzyć się w temacie czy w klimatach, do których dążysz, w których chcesz posługiwać się danym językiem. No i jak odpowiesz sobie na pytanie, jakie są cele nauki języka angielskiego, czy hiszpańskiego, czy niemieckiego, przechodzimy do dobierania materiału. Więc jeżeli postanowiłeś, że zostaniesz kucharzem w Londynie, no to oczywiście musisz dobrać materiał, który spełni te kryteria. Może to będzie coś z Gordonem Ramsayem. Coś, co faktycznie będzie wykorzystywało słownictwo, będzie przedstawiało kontekst, będzie przedstawiało klimat taki, który Ciebie jak najszybciej dopasuje do Twojego celu. No i ja proponuję dobieranie materiałów z takich platform jak YouTube, jak Netflix, jak HBO. Wybór tego materiału musi spełniać pewne warunki. Po pierwsze, musi to być materiał, który naprawdę Ci się podoba, jest dla Ciebie przyjemny, dlatego że będziesz go parokrotnie oglądał. Kolejnym warunkiem jest to, że pozwala Ci on szybciej zrealizować Twoje cele językowe, czyli Twój ośrodek motywacyjny w mózgu będzie pulsował, mówił tak, to mi pomoże szybciej mówić w tych sytuacjach, w których chcę mówić w języku obcym.
Trzecim warunkiem jest to, że dany materiał ma transkrypcję, czyli ma napisy w języku docelowym. Dużym plusem jest również, jeżeli ma napisy polskie, dlatego że zaoszczędzi ci to czasu spędzonego ze słownikiem. No i kolejnym krokiem, jak już znajdziesz materiał, jest przyjemna część, czyli siadamy, włączamy napisy polskie, no i bierzemy nasz zeszyt zakupiony w sklepie papierniczym i wypisujemy słówka, których nie rozumiemy, a wiemy, że nam się przydadzą. No i tutaj podchodzimy do sprawy bardzo selektywnie. Nie wypisujemy wszystkich słówek, których nie rozumiemy. Nie podchodzimy tak, że uczymy się całego słownika na pamięć, no bo to nie jest zbyt skuteczne. Natomiast wybieramy tylko te słówka, które albo nam się bardzo podobają, albo są powiązane z obszarami tematycznymi, które nam pozwalają na przykład szybciej osiągać nasze cele językowe. Czyli w tym przypadku faktycznie gotowanie, jakaś tam obróbka termiczna, takie słownictwo jak najbardziej. Kolejną grupą słów, którą zapisujemy, są słowa na przykład, które często występują w danym języku. To są słowa, które są fundamentalne do komunikacji <laughs> międzyludzkiej, no i po prostu bez nich nie można by było porozumiewać się w prostych rzeczach. Czyli zapisujemy tylko takie słówka. No i kolejna rzecz, nie zapisujemy samych słów. Bardzo ważne jest, żeby zawsze pisać cały kontekst, całe zdanie, w którym dane słowo występuje. Czyli zawsze one muszą występować w towarzystwie. Dlaczego? Dlatego, że wyraz w zależności od tego, w jakiej występuje, w jakiej części mowy występuje, zmienia swoje znaczenie. Teraz przedstawię Wam taki przykład. Może użyjmy wyrazu fly. W czasowniku birds fly in the sky oznacza on latać. W rzeczowniku there's a fly on the wall oznacza mucha. Your fly's undone. Kolejny rzeczownik, który mówi, że rozporek. No i widzimy, że tutaj powoli mamy już trzy różne znaczenia. Trzecim znaczeniem he's pretty fly for a white guy to jest przymiotnik, który oznacza, że jest cool. No to zaczynasz rozumieć, dlaczego kontekst, w którym występuje dany wyraz, jest bardzo ważny. No i jak już zapiszemy sobie słowa w kontekście, przechodzimy do kolejnego etapu, czyli słuchanie i czytanie.
Załączamy sobie ten sam materiał, no i tym razem zamiast napisów polskich włączamy napisy w języku docelowym. No i to jest prawdziwa uczta dla mózgu, dlatego że jednocześnie uczymy się wymowy, posłuchamy, uczymy się pisowni słów, bo czytamy, no i też uczymy się znaczeń słów, widzimy język ciała, widzimy akcje na ekranie, emocje, więc to bardzo fajnie konsoliduje wszystko. Mózg lubi się uczyć w taki sposób, że jest atakowany, bombardowany przez różne kanały sensoryczne, więc jest to doskonała metoda na taką podświadomą i szybką metodę nauczania języka jakiegokolwiek. Kolejnym etapem są mapy skojarzeń. No i nasz mózg postrzega rzeczywistość w kategoriach. On widzi na przykład przedmioty, których potrzebuje policjant do swojej pracy, przedmioty, które kojarzy ze szpitalem, rzeczy, które kojarzy na przykład z danym krajem. No i jeżeli ty zaczniesz tworzyć sobie mapy skojarzeń wokół na przykład swoich obszarów tematycznych, czyli gotowanie, warzywa, wokół tej potrawy łączy się to. Gordon Ramsay lubi gotować na przykład to. Łatwiej będzie ci potem wyławiać z pamięci pewne słowa czy znaczenia, jeżeli skojarzysz to z czymś, co już znasz. Na przykład powiedzmy, że nie jesteś w stanie sobie zapamiętać, co oznacza kinder po niemiecku. Możesz sobie to skojarzyć z bardzo szarmanckim hasłem polskim Komm Kinder machen. No i od razu wiesz, że chodzi o dzieci na przykład. No i oczywiście tutaj mnemotechniki są doskonałym narzędziem, który pozwala nam tworzyć takie kotwice i łączyć słowa w takie konstelacje znaczeniowe. Bardzo przydatne. No i ostatnim narzędziem, ostatnim etapem jest wprowadzanie słów, których się nauczyliśmy, w praktykę, czyli na przykład praktykowanie i opisywanie w języku docelowym tego, co robimy. Jeżeli na przykład Twoim celem jest zostanie szefem kuchni, to za każdym razem, jak przygotowujesz dania, mówisz na głos w języku docelowym o tym, co robisz. Na przykład I'm washing a tomato, I'm boiling an egg. Bardzo jest to ważne, dlatego że wtedy kojarzysz już obraz i czynność ze słowem i to jest już najgłębsza forma uczenia się jakiegokolwiek języka. No ale teraz powiesz, ale dziedzina, której ja się uczę, jest abstrakcyjna, no i ciężko jest ją na co dzień wykonywać. Nie ma problemu, dlatego że mózg nie rozróżnia w ogóle między tym, co fizycznie widzisz, a tym, co sobie wyobrażasz. Czyli wystarczy, że sobie wyobrazisz działania swojego obszaru tematycznego i będziesz nazywać to w języku docelowym i będzie miało to ten sam efekt. Na przykład jeżeli idziesz pracować dla NASA, no i Twoją pracą będzie przygotowanie rakiety do startu, to możesz sobie spokojnie wyobrazić procedury, które musisz po kolei wykonać i jednocześnie nazywać to na głos w języku docelowym, no i też Ci to skonsoliduje tą wiedzę. To wszystko na dziś i to jest oczywiście dopiero wierzchołek góry lodowej, więc jeżeli chcesz więcej, proponuję zapisać się na cyklicznie organizowane przez nas webinary, gdzie naprawdę dowiesz się więcej. Te webinary są prowadzone przez Maćka Wieczorka. Jeżeli jesteś zainteresowany, to jest link pod nagraniem, który poda Ci więcej szczegółów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.